Take a train ride just to see you. Ride for hours just to please you. You don't know how much I need you. 'Cause you're my home away from home, away from home, away from being alone. Run away from home, why don't you? 'Cause I did the same just for you. You don't know how much I love you. 'Cause you're my home away from home, away from home, away from being alone.
Dzień kolejny życia. O nie, z piesami, o nie, i z odgłosami różnymi w naszej zagrodzie. Zobaczcie, jak pięknie prezentuje się wyczyszczona elewacja. Nie patrzcie na dziedziniec, bo on jeszcze wymaga dopieszczenia, ale w pierwszej kolejności chcemy skupić się na rzeczach, które są dla nas ważniejsze technicznie do ogarnięcia, niż tutaj jak gdyby samo to sprzątanie, bo tutaj sprzątania, sprzątania to jest jeszcze tyle za nami, ale żeby tego czasu nie tracić na dosłownie tutaj dziedzińcu, skupiamy się na budynkach, które tutaj u nas są i jak gdyby tutaj całej tej otoczki wokół tych naszych tutaj budynków. Z takich rzeczy, które gdzieś tam w międzyczasie tutaj się wydarzyły, to mamy ogarnięty troszeczkę ten teren wokoło naszego domu. Spójrzcie, tutaj postaram się zasłonić słońce. Dzisiaj troszeczkę wieje, także z góry przepraszam za jakieś takie niedogodności dźwiękowe. Widzicie? Troszeczkę mamy tutaj zgrabione praktycznie z każdej jednej strony, więc ten teren nam się tutaj wypłaszczył, wyrównał. Mamy taki troszeczkę też i spadek, o może w tą stronę tak pokażę, zachowany, żeby ta woda nie podchodziła nam tutaj pod te fundamenty, a zatrzymywała się odpowiednio wcześniej, czyli powiedzmy taki, powiedzmy jakiś tam rów melioracyjny, czy tam rów fosę sobie taką tutaj zbudowaliśmy. No i yy, ważna rzecz, jak widzieliście tutaj <laughs> na filmie, koparka przyjechała z wielką tą wanną. Zobaczcie, stodoła się odsłoniła. Coś nieco więcej tutaj widać. Jakieś takie resztki zostały do ogarnięcia, można powiedzieć, ręcznie. A tu Pier coś kopie. Musimy troszeczkę ogarnąć tutaj ten, widzicie, zakręt naszej drogi. No bo tutaj gdzieś on lekko się nadruszył, więc trzeba to zrównać. Ta strona, jak widzicie, jest nieruszona. Tutaj, tutaj ten bok troszeczkę się nadruszył, więc tutaj Pier troszeczkę poprawi go. <laughs> Spójrzcie, jak to wygląda. Tutaj w tle i widać i słychać, a może bardziej słychać niż widać, działamy dalej z tą elektryką. Praktycznie część podziemna, można powiedzieć, jest już, że tak powiem, wstępnie zrobiona, czyli mamy kable pociągnięte do czerwonego domku, kable mamy pociągnięte i uziemienie tu i tu do stodoły i stamtąd mamy tutaj i do budynku bramnego, i do obory, więc tutaj ta część podziemna elektryki została już ogarnięta. Tutaj działamy teraz z wychodzeniem kabli na zewnątrz i zobaczcie, jak to już wygląda. Chodźmy do środka. Muszę głowę schylać.
Ja jestem spakowana do drogi. Idę, idę sobie działać. Co ja dzisiaj będę robiła? Idziemy, idziemy zobaczyć. Moje bagaże gotowe w drogę. Idziemy tędy, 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 tamtędy. Tamtędy, owędy. Słuchajcie, co tam będziemy chodzić daleko? Zaczniemy od tego, co jest blisko. Bo tutaj też jest różnej maści syfik, można powiedzieć. Zacznę chyba stąd i wtedy sobie pójdę do sadu, tam coś tam w sadzie sobie pograbię. Mam grabie i takie, i takie. Trochę liści, trochę zgarniemy, trochę śmieci tutaj sobie zgarniemy. No żeby tak przyjemniej, wiecie, troszeczkę było i żeby to było tak już przed zimą, wiecie, naprawdę ogarnięte. Zaczynam swoją pracę. Uwielbiam te grabie, słuchajcie, uwielbiam je. Nie wyobrażam sobie pracy w ogrodzie bez e, takich właśnie szerokich, plastikowych. One są fajne, elastyczne. Nie wyobrażam sobie gdzieś tam bez nich tutaj funkcjonować. Wszędzie są takie kości porozsypywane. Znaczy nie, one nie są rozsypane, one są, wiadomo, pozakopywane. To są, wiecie, ci państwo mieli tutaj różne zwierzęta i my tak odkrywamy te kości. O, prusak tutaj na tej jednej kości jest. Albo psy je zakopywały, albo oni po prostu gdzieś, wiecie, nie wiem, rzucali. Ja nie bardzo wiem, co mam z tymi kościami robić. Jak jesień w pogodzie, to jesień w ogrodzie. Prawda? Mówili mi, chodź, nagraj, a potem nie, nie, nie nagrywaj, co my tu robimy. Idziemy, zabieram was, zabieram was mimo wszystko, zobaczymy, co oni tam kombinują. Są zakłady. Andrzej mówi, że nie wyrwiemy, Pier mówi, że wyrwiemy.
No wyrwali. Masakra? <laughs> Poszło. No ciężko. Wow.
Rusty red on her shoulder, I was cleaning her shoe when it clicked on the trot over in the bright morning dew. We brushed and we braided dandelions and chew. Was a mutual arrangement we both saw into. But can she walk in the fire? Can she run in the rain? Can she make it up the mountainside? Can she make it down again? I have often wondered if she'll go.
Dezinstalacja, tak się mówi? <laughs> Słuchajcie, Pier pozbywa się tamtych wystających takich prętowników, widzicie? A tutaj Andrzej zdziera, ściąga z obory tą listwę, z, w której był kiedyś poprowadzony kabel, kabel elektryczny. A ja? A ja idę. A ja idę i biorę sobie koszyczek. Dzisiaj takie ładniejsze kolory, mam wrażenie, że są tego tutaj wszystkiego. W naszym sadzie królową wszystkich jabłoni, które sobie w nim rosną, jest ta oto właśnie przed Wami reneta. To jest reneta złota. Ona już praktycznie dojrzała. W tym roku ma dużo, dużo mniej owoców niż w ubiegłym, ale przyszedł dzień, że one już naprawdę fajnie nam zaczęły dojrzewać. W tym roku w ogóle mamy czas na to, żeby ją pozbierać, bo w zeszłym roku to my tylko czyściliśmy i nie skupialiśmy się na niczym innym, tylko na czyszczeniu, czyszczeniu śmieci, które tutaj wszystkie były, ponieważ zależało nam na tych pracach w pierwszej kolejności. Renety były dla innych, a dzisiaj i właściwie w tym sezonie ja chętnie tutaj sobie je zbiorę. Więc do dzieła. Zbieramy, szukamy fajnych, dojrzałych. Piękna, zobaczcie. Calutka, ładnie sama odeszła tutaj nam, można powiedzieć, z szypułki. Także tak one się prezentują. Są naprawdę pokaźne. W tym roku większe urosły. W ubiegłym roku mam wrażenie, że były troszeczkę mniejsze, więc co? Ja zbieram sobie i jedna już jest. Ląduje w koszyczku.
Dawaj, chodź tu do mnie. Jest. Zobaczcie, czy te jabłka naprawdę nie wyglądają imponująco i uważam, że w tym roku po prostu piękne są. Myślę, że są zebrane praktycznie tak w punkt, ponieważ za dwa tygodnie, jak zaczną się jakieś takie nocne przymrozki, one to już w ogóle wtedy będą sypały się na ziemię bardzo mocno. Więc ja je zabieram do domu i zrobię, wiecie, takie w słoiku jabłka do zimowej szarlotki. Uwielbiam szarlotki. Szarlotka. To jest pierwsze ciasto, którego nauczyłam się piec sama. Pamiętam, moja koleżanka kiedyś mm, zawsze jak jakaś taka była impreza w szkole, typu na przykład, nie wiem, Andrzejki, to każdy musiał coś przynieść. I moja koleżanka przyniosła jabłecznik, on mi tak smakował. Wzięłam przepis od niej od tamtej pory, tylko to ciasto najlepiej mi wychodzi, uwielbiam je i za każdym razem wychodzi naprawdę pyszne i każdy, kto je je, chce ode mnie przepis. Komu, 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 bo idę do domu. Tu jedno mi poleciało i stłukło się. Może dlatego, żebym je zjadła teraz. <laughs> Niech tak się stanie, słuchajcie. Nic się nie dzieje bez przyczyny. Z jakiegoś powodu mi spadło to jabłko i się stłukło na kwaśne jabłko. Więc zrobimy sprawdzian. Mm. Nie rebel. Widzicie to? Przepyszne jest. Pyszne, chrupiące złote renety prosto z sadu. Powiem Wam, że ja nigdy nie miałam takiego doświadczenia, żeby jeść owoce prosto z drzewa. Mój dziadek swego czasu trochę drzewek owocowych koło domu posadził. Mieliśmy w ogóle plantację truskawek, generalnie maliny. Drzew owocowych nie mieliśmy, ale kilka drzewek owocowych posadził. Ale niestety gdzieś tam hmm, zostały pozjadane przez jakieś, o nie, robactwo. I tylko dosłownie kilka sztuk owoców udało mi się zjeść bezpośrednio, tak wiecie, z drzewa. Jeszcze z takich newsów powiem Wam, że nasz wykonawca tutaj zobowiązał się, że do piętnastego listopada sfinalizuje stan zamknięty, surowy zamknięty, czyli Pier dzisiaj pojechał po wycenę dachówki, więc naprawdę za chwilę te prace też tutaj związane z budową tego poddasza i budową dachu rozpoczną się. Jest tak zimno, słuchajcie, dzisiaj u nas były cztery stopnie rano, teraz jak jechałam tylko siedem, słońca brak na niebie. Także słuchajcie, w grudniu u nas takie temperatury były, jak dzisiaj tutaj w październiku mamy. Ja muszę założyć już rękawiczki. O!
Zakładam rękawiczki. Brrr. I muszę się jakoś rozgrzać. A co mi niesiesz?
To nie jest bambus, to jest trawa.
To jest trawa?
Tak. Ale podobna do bambusa, nie?
Taka porządna ta trawa.
No. To i wykorzystasz później, nie? Jako to.
Ja muszę tylko się zastanowić, jak to związać. Czy to związać najpierw na ziemi, czy rzeczywiście na płocie. Ale to jest jakaś odmiana tej trawy?
No, to jest miskant y, gigantus.
Miscanthus gigantus.
No.
I ile ona ma? Jeden sezon, dwa sezony? Już po zerwaniu?
To? To jest jeden.
To jest po jednym sezonie.
Nie, to jest po iluś. To tak jakby pęczek z jednego sezonu jest.
Hmm. No to mamy to, to...
No ale to co roku więcej jest, bo ona się trochę rozrasta, nie?
No dobrze. Płot jest długi. <laughs> Zobaczymy, na ile nam wystarczy. Mamy już zaczętą murowaną tą e, ściankę tutaj. Ona, jak widzicie, zostanie pociągnięta do samego końca, do samej góry. Na koniec będzie czekało nas jak gdyby tutaj takie wypełnienie e, fugą tego wszystkiego, wyczyszczenie, zaimpregnowanie, być może podbicie kolorem tak, żeby zrównać tutaj temu naszemu e, kolorowi czerwonego naszego domku. Jakie ładne oświetlenie już tutaj mamy. Mm, elegancko.
Tam jest, tam jest drugi wyłącznik.
Na końcu?
Nie, tutaj koło tych drzwi i tam się zapala dalej tą jedną.
Aha, przy tych. Tamtą część.
Jeszcze. A tam też już jest.
Też już jest. Pięknie, zaraz posprawdzamy zaraz sobie tutaj.
Tylko tam jedną lampę muszę zrobić.
No, to tutaj mamy, w tamtej części już zapaliłam. Tutaj mamy drugi test. Jest! <laughs> Działa! Ale jak jasno jest, to dawno tak jasno, znaczy nigdy tak jasno nie było. Nie, no zobaczcie od razu, jak się tak cieplej jakoś zrobiło, przyjemniej jak to światło jest. Światło w samą porę, bo dzień jest coraz krótszy. Rano ciemno, wieczorem już ciemno. Tutaj zawsze w ogóle było ciemno. No i teraz możemy sobie włączyć i korzystać z oświetlenia. A na dowód tego, pyk, cyk, działa. Ja zrobiłam sobie robotę dodatkową, nie?
Tak. Teraz nie działa. Te, nie, te, te Andrzej.
Powy... Ja z Andrzejem?
Bo te zaczęłaś, rzuciłaś hasło, a Andrzej wrzucił pomysł.
<laughs> Nie, ja wykosiłam wszystko do zera.
A gdzie pan idzie z tym? Pan Aleks? <laughs>
Lepsze by było lepsze.
Wiecie, o co chodzi? Chodzi o to, że ja tutaj chciałam ładnie wyczyścić ten teren. No i wiecie, jak to jest, sekator, nożyce, jak tak wpadasz, zaczynasz ciąć, no to ja tak mam, że wtedy tak opitalam, można mówiąc, do zera. I ja tak tutaj właśnie zrobiłam, opitoliłam to wszystko do zera. Z tej strony oczywiście słońce świeci, więc na razie tak jest ażurowo, ale z drugiej strony na pewno to będzie taką fajną, blokującą nie tylko promienie słoneczne, ale i wzrok światło. Także o, tak tyle co w ręce mi się zmieści. Im mniej, tym chyba trochę lepiej. Jak?
Lepiej wygląda tam, gdzie nie wiązane.
Naprawdę? Idę. A nie mówiłam, że lepiej wygląda niewiązane? A wiecie czemu? Hmm, bo ja już kiedyś wiązałam takie ogrodzenie i to przerabiałam i wiem, że lepiej to wygląda e, rzeczywiście, jak tak jest a, puszczone sobie. Jesteśmy na wsi, to tam puśćmy. O kurde, o kurde. A, utknęłam. Puśćmy się.
Tylko u góry go łapać, żeby on się nie przewracał. To nie to jest.
Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and days of auld lang syne? For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll talk a cup of kindness yet for days of auld lang syne. And here's a hand, my trusty friend, and here's a hand of thine. We'll talk a cup of kindness yet for auld Lang syne. For auld lang syne, my dear, for auld lang syne.
To jest tylko tak, wiecie, tak dosłownie, aby, aby, żeby tego, tego prześwitu nie było, to nie jest na stałe, to nie jest na trwałe, to jest tak tylko na e, jakiś czas. Dopóki będzie sobie żyło. Drut idzie z powrotem do, na swoje miejsce. Bo takie, wiecie co, jakieś, nie wiem, jesienne porządki robimy, jakby to nazwać, nie wiem.
A jak prąd pójdzie, to twoja wina czy nie?
A gdzie prąd pójdzie?
Nie wiem, może energia tam.
To jak, jak nie płacisz za prąd, no to pójdzie.
Jak tam?
Dobrze, kochanie.
Dobrze?
Jeszcze zostało. Ja idę sobie.
To jakoś tak w przeciwnym kierunku się udajecie.
Ach.
Ciekawe, ile teraz jest stopni, nie?
Ciepło, nie wiem, jestem rozgrzany.
Ciepło, ciepło jest, bo chodzimy cały czas.
To podobne do pigwy.
Jabłko pigwowe? Jest coś takiego jak jabłko pigwowe?
Nie wiem.
Ja też nie wiem.
Mmm, ale dobra.
Pierw bym myślał, że to jest pigwa, ale nie, to są po prostu jakieś jabłka.
Spróbuj.
Jabłka tylko te.
Co jej jest?
Ale padły.
Nie, nic jej nie jest. Jest, jest całkiem okej.
Bardzo dobra.
O.
A tą drogą nie da, tą drogą dojedzie.
Lekko kwaśna na sam koniec. Mi się podoba. Lekko kwaśna.
No to wyszło oryginał.
No, jak będzie cegła za nim, czerwona, to będzie też ładnie ten, te białe kwiatki ładnie będą się.
Jest przyjechał.
When you're lost and no one's there, and you wonder who even cares, oh, come back to your breath, don't drift away from me. I will come down to remind you of before. We can fly away from here. We can stay Close, my dear, swept up and away from all our fears. How are we supposed to know on our own? Together we can go slow. Why don't you leave it all to me? I know how hard it all can be. I'm here to hold your hand through this. Whoa. I'll be beside you all along. My love for you is so strong. We're right where we belong. Oh, wander around the same old town.
Jeszcze poszerzę i zrobię tutaj
Your best kept secrets underground. Oh, your hand on my chest, my heart beats for you.
śmietnik.
I keep my arms out and hold you like before. We can fly away from here. We can stay close, my dear. Swept up and away from all our fears. How are we supposed to know on our own?
A wiecie, na co to wapno?
Together we can go slow.
Mm, już niebawem, już niebawem.